Siemanko wszystkim, Max Vendetta z tej strony, pozdro Al, pozdro Ziemia, pozdro WRU, pozdro MMO. Specjalnie zwolniłem. <laughs> Popraw sobie okularki, Afrodyta. Walenie z boku? O co ty opowiadasz? Proszę, masz zwolnienie. A propos, a ty, Afrodytka, znasz się na solówkach tak tylko, że walisz ammo razy dwa i podkręcasz. Wszyscy wiedzą o tym, rozwalałaś parów MG i będą o tym mogli coś powiedzieć, jak chcesz. Więc nie ma co tu się wypowiadać nawet na ten temat. Nie potrafisz grać solo i nie potrafisz grać fair play. Więc takie aluzje twoje i wyklinanie na czacie spływają po ludziach naprawdę jak po ścianie. Nie masz pojęcia o tej grze i potrafisz tylko gadać i pyszczeć w tym temacie. Posłuchaj sobie rozmowy.
Do niego z boku, nie?
Nie wiem, to trzeba byłoby zrobić, wziąć ten filmik i zwolnić go.
To wyobraź sobie, tutaj wychodzi na to, że ktoś go z boku leje, bo te lasery idą z boku.
Ale to tak jest, jak jest przyspieszone, to tak właśnie dlatego. Trzeba byłoby po prostu tego i zwolnić ten filmik. Po prostu on jest przyspieszony teraz.
No właśnie tak, tylko właśnie dlaczego oni tak ten i to tak ciekawe, to tak z boku idzie, nie? To nawet gdyby był przyspieszony Artur, to by chyba nie było takich aż reakcji, że na przykład od tyłu lecą ci lasery, no nie przesadzaj. A niech każdy tam niechcący raz go walnie, nie? Wiesz, o co mi chodzi? Raz go uderzy, nie? I jak każdy tak poradzi, to wiadomo, i dlatego może tak szybko HP. No zobacz, jak mu HP szybko spierdolił, a zwłaszcza z pierwszej konfiguracji. Ja tutaj się przyglądam, to zbyt szybko normalnie. Jeżeli na jedynkę syna zajebanego obrażałam na czacie globalnym.
Iwa, czekaj Iwa, uspokój się trochę ze słowami, bo to tak, to ten, córkę przy komputerze.
O, przepraszam.
No naprawdę cię rozumiem, ale trochę się wyhamować. Cholera, ubili mnie. Uciekł mi bandito.
Przecież to jest normalne, no.
No i przyleciał. Mów ty.
Mówię, no kto... Kiedy ja go obrażałam na czacie globalnym, żebym ja napisała, że Vendetta jest taki, owaki czy taki. Nigdy tego nie robiłam, bo ja mam swoją godność.
Dobra, nawiasem obrażania, a przypomnij sobie jedno, jak żeś ukradła konto, które żeście pushingowali równiutko z wróbli, z WRU i jak wypisywałaś nick, zmieniłaś nick, jak Max Vendetta idiota. Tu ci przypomnę to. To wszystko.
Budzimy miasto ze snu, skwar bitu rozpieprza tętno, styl zakazany, smak życia ukrywa sedno. Jedno co mam to rap, smaku życia daj się, baki smak daje stresu brak. Życie na lajcie to da się lubić, ty też możesz sprawdzić, możesz życie kupić, możesz życiem gardzić, możesz stać w miejscu, nie licząc na postęp, z myślą na bani. Przecież kiedyś dorosnę, ale po co kurwa, co to rap, jeszcze szale, to jest talent, z nami cyfry i świat pełen zalet. Alfabet myśli, wokół krąg wariatów, garstka tych pośród kłamców, złapczywych katów. Milion wat teraz uderza w głośniki, to rap dla kumatych kiedyś, teraz sprawdź te triki. W garści hajsu pliki, ale trzymam standardu, to mój atut na poziomie rapu.
Znów budzimy miasto ze snu i o to chodzi, wciąż jesteśmy młodzi. Ten styl narodził się w Łodzi, to jest nasz kontratak. Jedno życie, jedna walka, żebyś pamiętał, że vendetta nie liczy na farta. To my budzimy miasto ze snu i o to chodzi, wciąż nam to wychodzi i wciąż nam się powodzi. To jest nasz kontratak, jeden rap, jedno życie. Vendetta na szczycie, co jest kurwa, nie widzicie? Ej dobra gamonie, teraz ja na mikrofonie. Kręcimy co mamy kręcić i idziemy w dobrą stronę. Tutaj nigdy nie da się zakręcić, aby nie stracić. Trzeba się poświęcić, by móc kiedyś się wzbogacić. Krąg wariatów ciągle się zmniejsza, a nie powiększa. Trzeba trzymać blisko braci, to zasada pierwsza. Po drugie, nigdy się nie zgubię, bo dla papy nie warto tracić życia, bo wtedy idziesz na straty. Bez odcięcia, jadę tak jak moja pszczoła. Wiesz o co chodzi, nie jeden ma przez to doła. Ja podołam, stawiam temu czoła i wciąż stoję. No bo gdy walczę o swoje, kur zawistnych się nie boję. Mam swą ostoję, bez apelacji nie po trzecie. Zawsze będę ufał ponad wszystko mej kobiecie. A wy zawistne śmiecie, nie ukrywajcie swych twarzy. Prawda wypali wam oczy, a ta liryka wprost parzy. Znów budzimy miasto ze snu i o to chodzi, wciąż jesteśmy młodzi. Ten styl narodził się w Łodzi, to jest nasz kontratak. Jedno życie, jedna walka, żebyś pamiętał, że vendetta nie liczy na farta. To my budzimy miasto ze snu i o to chodzi, wciąż nam to wychodzi i wciąż nam się powodzi. To jest nasz kontratak, jeden rap, jedno życie. Vendetta na szczycie, co jest kurwa, nie widzicie?
Chcę otworzyć oczy, a więc budźcie się pany. Styl cwany to gramy, z UDZ pozdrawiamy. Skumaj te stany, to co dobre chcę więcej. Stawiam krok śmiało w przód, przód pędzę czym prędzej. Trzymam fach w swej ręce, w tej kwestii to pewniak. Wie o tym dobrze, każdy ziom, każdy krewniak, każdy brat to potwierdzi, razem z nimi w nieznane. W szarość ulic miasta, UDZ ukochane. Sprawdź ten manewr bez kitu, teraz testu 100%. Wersy na bicie, a więc ty weź to docen. Nieprzespane noce, mnóstwo dni bez pokrycia, i dróg do zdobycia na przełomie życia. Setki słów do odkrycia, ale wiem, że dam radę. Budzę świat, potem znikam, a na resztę kładę. Mam to za wadę, nie mam to za przywilej. Vendetta 2007 wykorzysta chwilę.
Znów budzimy miasto ze snu.